Dobra, Rzepa nagrywa się. Łowimy ryby. To już będzie na YouTubie, Rzepa. Słyszysz mnie? Halo?
O.
Słyszysz mnie? To będzie na YouTubie, tylko ciebie nie będzie słychać.
Czemu mnie nie będzie słychać?
Chyba że cię będzie, nie wiem, podgłośnię cię na maksa. Dobra.
Widzowie!
<laughs>
Nie mogę. Ja pierdzielę. Polecam kanał Krystiankowy czterdzieści dwa, czy jak to się tam nazywa.
Co, co to jest za kanał?
No Krystiana!
Naprawdę on ma? To się wie, że on coś wrzucał.
No, ale nie wiem, jak to się nazywa.
Graca pewnie wie.
No bo są best friends.
Dawaj robimy odcinek z kopania, chodź idziemy kopać, idziemy kopać.
Dobrze, dobra, widzowie, idziemy kopać diamenty, kilof przeklęty. O Boże, ale...
Tylko sobie wezmę może jakieś ryby właśnie. Możesz mi dać trochę ryb?
Ale... Ale cringe.
Bo mi same zostały te. <laughs> Daj mi ryby. Masz.
Co jakie grzyby?
<laughs>
O ciul, dzwoni F B I.
Rzepa to słychać.
Ja pierdzielę. Do jakiego ja się poziomu zliczyłem, żeby nagrywać z tobą na YouTubie?
Nie wiem. To już jest bardzo niski poziom.
No, serio.
Naprawdę ma to wrzucić?
Nie, nie wiem.
Dawaj, wrzucimy to. Masz jakieś pochodnie?
Nie, ja, ja nie, ja nie robię ten, nie gram z spodniami.
Co?
Ja nie gram z spodniami.
No tak, bo ty masz Fullbrighta.
No, a ty nie, bo jesteś kurwnem.
Nie, po prostu gram yy, legalnie.
Ha! Kurwa, nie są cheaty z kamery.
Trochę są. O, na, napiszcie widzowie w komentarzach,
Co? No, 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 no.
czy uważacie Fullbright, Fullbright za cheaty.
Trochę
Macie jakieś na szczęście te.
fantazja cię ponosi, influencerze.
No dokładnie, słuchaj. Już mi ten uderza do głowy sławność.
O, co za youtuber, widzowie, widzowie!
Widzowie.
Dobra. Ociul.
Myślisz, że trafię do wody?
Pójdź po trochę drewna, proszę, musisz, musisz, musisz.
Mogę, mogę te drzewa ściąć? Jedno?
Nie, bo to, to jest parkier.
Tu jest jakieś drzewo takie.
Przedwo...
Okej. Tylko wrzucę to. <laughs> Wrzucę to na pewno.
Cztery drewna powinny mu wystarczyć. Cześć Rzepa, co tam, czemu piszesz X D? Czy ty mnie słyszysz? Mam dla ciebie cztery drewna, gdzie jesteś? Wkładam do tej skrzynki na dole. No dobra, dobra. Uwaga, będę skakał, będę skakał. O, dobra. Uuu. Skoczyłem. Y, cofnęło? Um, co ja mam tutaj ten? Mam wyłączone... Yy, nie, mam Smooth Lighting na maksimum. Dziwne. Miga jakoś. Ale potężna kopalnia. Jest chociaż dwanaście. osiemnasty poziom, nie no, świetny. O, jedenaście, super. O, i są diaksy, super. Ale, ale cofa.
Idę. Jestem.
Spoko, diamenty mam.
No, no.
No.
No jak ty na X-ray kopiesz?
Żartuję, przecież dopiero zacząłem kopać.
A gdzie to drewno dałeś?
Do skrzynki na dole.
Na jakim dole?
Yy, na dole, na górze, na domku na drzewie.
Na dole, na górze. To?
Na dole w skrzynce tej niżej, nie? Na parterze.
Dobra, dobra, dobra! A ile tego masz?
W domku na drzewie. Cztery drewna. Takie małe drzewo było. Nie, nie chciało mi się więcej kopać.
Wow. Wow.
Starczy ci?
Nie.
No to trudno i co nakop. Mam diamenty! <laughs>
No nie masz, nie masz diamentów.
Tak! Raz, dwa.
Nie, ale przysięgasz, udostępnij ekran od razu teraz, żeby nie było, że sobie włączysz maskę.
Tak! Naprawdę mam! Weź się do mnie tepnij, jak chcesz, <laughs> nie wierzysz. Albo chodź do...
Ale ty kopiesz na X-rayu czy nie, tak szczerze?
Chodź do kopalni, osiem diamentów znalazłem.
Mów!
Naprawdę! Chodź.
Kopiesz na X-rayu czy nie?
Nie! Kopałem prosty tunel. <laughs> Na jedenaście. Osiem diamentów mam. <laughs>
Osiem jeszcze?
Tak. Chodź do kopalni.
Bez sensu.
Chodź do kopalni.
No idę, poczekaj, bo muszę wydusić.
<laughs>
Używ. No nie wiem, ty oszukujesz coś, coś mi tu śmierdzi.
Zszedłem sobie na tyle, zszedłem na jedenasty poziom i dosłownie jak wyszedłem ze schodów, zacząłem się w prawo kopać. <laughs> I się przekopałem kawałeczek i znalazłem osiem diaksów.
Gazowaną wodę.
Peter.
Idziesz, Rzepa? <laughs>
No poczekaj, robię enchant, tak?
Okej. Nagrywa to się? Nagrywa się, super.
Mega.
Już mamy sześć minut nagrania.
Słuchaj. O, będą pieniądze, widzowie! Czuję bankroll.
Idziesz tu, Rzepa?
Czujesz bankroll?
Chodź tu.
Antek?
Co? O, łóżko.
No Jezus, mam ważniejsze rzeczy. A, bo ty śpisz. Gdzie ty śpisz?
<laughs> Na ten, w kopalni jest jakieś łóżko.
A, no to ty dosłownie chwilę tam jesteś.
Tak, ja dosłownie tam wszedłem.
Ale ty serio cheatujesz w takim razie.
Nie cheatuję, zobaczysz sobie na odcinku.
O no, ten mega odcinek będzie naprawdę mega koks.
Będzie sto milionów wyświetleń, będzie, przebijemy PewDiePie'a subami.
Jak to, to to jest ten PewDiePie?
Nie wiem, jakiś mały youtuber.
No właśnie.
Dobra, teraz randomowo zaczynam kopać się w lewo.
Jabłkowy kamień.
Zobaczymy, czy coś dropnę.
Jak będziesz miał diaksy, to znaczy, że masz, że masz X-raya.
Zobaczysz na odcinku, że nie mam.
No masz na pewno X-raya.
<laughs> Ale ja nie wierzę, jak ja to szybko znalazłem. Ja zawsze kopię po pół godziny. O, redstone. No teraz to już byłoby zbyt piękne, gdybym znalazł żelazo. Jest fajnie.
No jest zbyt śmierdzące.
Naprawdę, jak, jakbym ja znalazł teraz, to bym się popłakał ze śmiechu.
Mhm. Tak, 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 słabi się tłumaczą.
O, chyba geodę mam.
E, o, my też mieliśmy geodę swoją.
Geoda czy po prostu tuf? Chyba po prostu tuf.
A tu przecież nie jest w geodzie.
Jest. Tuf.
Serio?
Tuf jest w geodzie.
Ale tu to jest ten mech, tak?
Nie, tuf to jest ten taki szare coś.
No tak.
To nie mech. On jest na zewnątrz geody. Ale cofki są na tym serwerze.
Co jest?
Cofki. No nie, no nie.
Możliwe.
Nie da się.
No to jednak Aternos, nie?
No, potężny Aternos. Słuchajcie widzowie, jak dostaniemy od was pieniądze, to założymy własny serwer z, z widzami. Co nie?
Nie.
No nie, to nieprawda. Nie chciałoby mi się nawet na nim grać. Nawet nie mamy widzów.
No właśnie.
<laughs>
Dobra, jak wiecie... Ile masz subów?
czternaście.
Jak wiecie dwadzieścia subów do końca tego roku, to powalę świecę na TikToku.
<laughs> To zakładamy serwer.
TikTok Rzepa, podłoga A A. Pozdrawiam.
<laughs> Ale promo.
No.
Totalne elo.
Teraz będziesz miał pełno tych obserwujących. Ile masz obserwujących na TikToku? Nawet nie wiem.
czternaście!
Naprawdę? Czy żartujesz sobie ze mnie po prostu?
czternaście, ale ja filmów nie mam, bo usunąłem wszystko.
O, smutek.
No, bo miałem o takiej mojej tej, mm, o moim idolu.
Kolejny tuf. A też nic nie ma. Spokojnie, rzepa. Eee, nie ma diamentów. Słabo. Ale jak ja żebym to zrobił? Wkopałem się w, po prostu w prawo, jak wszedłem do kopalni prosto, nie?
Ej, weź się nie kop przez chwilę.
Już.
Bo ja ten, jakby na twojej klawiaturze coś takiego słyszałem.
Nie.
Jeszcze, jeszcze się nie kop, jeszcze się nie kop.
Nie słyszysz, nie klika moja klawiatura w ogóle.
Ale no ja ci powiem, kiedy masz się kopać.
Ja już kopię.
No nie jeszcze!
No kopię!
No ale stój!
No i mi się kilof rozwalił, więc już nie kopię. Wpadłem do dziury. Wracam do domu z moimi diamentami. Moje prywatne diamenty.
Pod tobą się kopałem i mnie zalepiły. Ej, ja mam kilofy.
A.
Chodź tu.
A to była twoja kopalnia?
No, pod tobą się kopałem i cię podkopać chciałem.
<laughs> Patrz na to. Co zrobię diamentowy. O.
Nie! Albo, ej, mi też zrób.
Mam diament. A zapłać.
I... Masz.
<laughs> O, mięso. Dobra.
Moje. Kurka blaszka.
Masz. Nie za dużo. O nie. O, jeszcze diamentów nie miałeś, jak mi przykro.
No bo Franek mi nie chciał dać.
Przecież w skrzynce leżą.
No, możliwe. O, gnój dzwoni.
Oj.
Ej, chwila. Halo, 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 Jacek, czy tu jedziesz ten? A, bo to na YouTube'a idzie.
No. <laughs>
To się wytnie.
Nie umiem wycinać.
<laughs>
<laughs> Także to się...
Jako dwie kratki obok ciebie.
To się nie wytnie.
Zawsze jest ta szansa, że możesz ominąć diamenty, nie?
Weź i cztery. Ej, ty kopiesz jedną klatkę obok mnie, wiesz? Chodź tu, rzepa.
No wiem przecież. A, to to nie ma sensu.
Chodź tu, rzepa. To nie ma sensu najmniejszego.
Wiem, to po
To ja się kopię teraz.
U.
O, mam diamenty.
No nie!
<laughs> Żart...
Nie! Ty masz X-raya!
Żartuję przecież. Żelazo.
Ja pierdzielę. No bo już patrzę, że zrobiłeś taki randomowy tunel W lewo, no to musisz mieć X-raya.
<laughs>
A jakbyś miał X-raya, to chłopie jesteś taki już kochany.
W sensie mam X-raya. O sobie włączę paczkę, paczkę tych yy, zasobów.
Ale nie X-raya!
Yy. Nie X-raya, <laughs> nie X-raya.
X-raya ja też mam, ale nie korzystam. To mogę coś ściągnąć.
Spokojnie.
No proszę, bo ja nie chcę, żeby ten serwer się zniszczył.
No nie.
<gasps> Ty, Wara powiesz I P do tego serwera.
Nie, nawet nie wiedzą, kto to jest Nukewazo.
O, diamenty!
Nie no, X-raya masz. X-raya masz. Przepraszam, Jędwos.
Osiem! A, jednak cztery.
Hard noob. Siema.
Idź stąd! Zladej!
<laughs>
<laughs> Żartowałem.
Mm. No ja zaraz wracam.
Oho, to ja cię zabiję. Pranka mu wykręcę, patrzcie. No, taki ze mnie Marcin Dubielo. Żeby on nie zginął od tego śmiesznego mega pranka.
Ej, Rzepa, musimy jakiś clickbait dać do tego, do odcinka. Jak nazwiemy go? Czemu mówię go super? Musimy dać jakiś clickbait do odcinka.
Oddaj mi moją wodę. Masz.
Ej. Musimy jakiś, jakiś clickbait do odcinka dać.
No masz wyjście. Nie!
Co nie?
Jaki? Znalazłem dwadzieścia pięć! A! No ty ten, to się wytnie.
Y, to... Hmm. Niewyobrażalnie szczęśliwe diamenty.
A no tak.
<laughs>
O, ale śmieszne.
No dawaj, takie coś zrobimy.
Dobrze. Pierdziele. Odczuwamy minimalny cringe.
<laughs> Ja nawet większy niż minimalny.
Na YouTube.
To jest straszne, co my robimy. O, aż screenshota zrobiłem. Ile to już ma odcinek?
U, mam cave'a, mam cave'a.
Czy czternaście minut ci wystarczy?
Nie! Godziny!
Ja zaraz muszę kończyć.
Nie.
Żelazio mam, wow.
Taki, żeby wiesz, widzom się fajnie oglądało.
No o, lawa.
Dbamy o naszą publikę.
Potężna publika.
Tak.
Yy, wejdzie pewnie Banan Team, wejdzie pewnie nikt, pewnie Gwynkacz czasem. O, ej, weź tu przy nie.
Mhm.
Ej, mogę ci pomóc, jak chcesz. Pomóc ci?
No.
Dobra, gdzie ty jesteś?
No kop się ciągle twoim tunelem i dotrzesz do tej jaskini, gdzie ja jestem.
Ej, dobra, tak szczerze. Kordy. Nie chce mi się.
No kop na tunel!
Nie chce mi się. Pewno tego, tego jest nowego, Deep Slate'u.
No i Deep Slate akurat nam się przyda, bo Deep Slate potrzebujemy do zamku.
Czego?
Do zamku.
Jak coś widzowie, to ja dopiero dołączyłem na ten serwer, nie? Także wiecie, oni już grali wcześniej, bo jeszcze jeden gra. Ale on pewnie nie będzie chciał się ujawniać przed kamerą.
No. No wczor- wczoraj aż graliśmy.
No. Czyli nie gracie od dwóch tygodni.
No nie.
Mnie okłamali teraz. Widzicie widzowie, ja im nie mogę ufać w ogóle. <laughs> Cringe.
No mega.
<laughs> O, widzę twój nick chyba. A nie, to tylko portal.
O, wywaliło się.
Oj, oj. Świetnie, nie mogę dołączyć. No to takim pięknym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek, widzowie.
Ne?
Rzepa, pożegnaj się, Rzepa, ile cię słychać.
Nie!
Jak nie, nie cię słychać, to będę gadał dzisiejszy cały odcinek. <laughs> Dobra, kończymy, kończymy, papa.
Nie, jeszcze nie kończymy.